Ten mus. Z Almette? Czy jak to się nazywa?
Serek Almette, ale ala Almette, bo z oleju, z mleczka kokosowego.
O Jezus, ja myślałam, że z koziego.
Z boku?
Nie chcę zobaczyć.
Jak zrobić taki serek? Bierzemy sobie słoiczek. Na początku wlewamy do niego takie mleczko kokosowe, na innym nie wychodzi. I całą saszetkę takich bakterii, które wystarczają na sześć miesięcy. Ja już to zrobiłam kiedyś i teraz to tylko rozmnażam, czyli po dłuższym zostawieniu tych bakterii z mleczkiem kokosowym wychodzi taki serek, jak serek Almette konsystencja do smarowania chleba. Ale jeżeli te bakterie z mleczkiem kokosowym zostawimy na przykład na dwa dni tylko, cie...
Super.
Jonasz coś chce. Emeś, zobacz do niego. To wtedy będzie nam po prostu, zrobi nam się po prostu tylko i wyłącznie jogurt kokosowy, bardzo pyszny. I rozmnażamy w ten sposób przez mniej więcej pół roku, ja już mam cztery miesiące,
Tu jesteś, ale dużo.
że zostawiamy na dnie <clears throat> to, co nie zużyjemy, tylko troszeczkę i dolewamy do pełna mleczko kokosowe.
A ty potem... Aha, to jest na pewno. Ja myślałam, że to jest na serek, a to jest na wieżce.
To nie na serek, to na musik. No i ja tak dokładam, zakręcam i do lodówki.
Mama patrz.
I się robi jogurt albo serek, co się chce.
Pusia zjadła karmę. Mama, Pusia zjadła karmę, bo by tam spadł. Dobra, trochę karmy.
To co robimy? Jeden zostawimy do dżemu, a drugi dajemy z cebulką i z solą.
Ja chcę pokroić cebulkę. No nie, dobra, jeszcze tak, jeszcze na drugi. No ja wiesz, ja tym samym chciałam kroić wszystkie, bo chciałam najpierw wolała mieć, i wtedy tak nic. Taki ser. A jesteś, polizałam palcem, mam z soli.
Idziemy jeść. I co, Julcia, próbowałaś serek?
Tak, jest przepyszny.
Mmm. Misia?
Chociaż to jest jogurt.
Smaczne? Niam, niam, niam.
Razem wyspy.